Większość osób jest przekonana, że zawał serca przychodzi nagle, bez żadnego ostrzeżenia. Prawda jest jednak taka, że serce niemal zawsze wysyła sygnały wcześniej, a po pojawieniu się wyraźnych objawów człowiek ma już bardzo mało czasu. Lekarze nazywają ten okres złotą godziną. To zaledwie sześćdziesiąt minut, które decydują o wszystkim, czy pacjent przeżyje, czy nie. Według danych polskich kardiologów niemal połowa zgonów z powodu zawału serca ma miejsce właśnie w pierwszej godzinie od wystąpienia objawów. I nie ma w tym żadnej przesady. Jeśli zwlekamy, tracimy szansę na ratunek. Jeśli jednak zareagujemy właściwie, prawdopodobieństwo przeżycia wzrasta kilkukrotnie. Proszę sobie wyobrazić, zwyczajny wieczór, są Państwo w domu albo w drodze. Nagle w klatce piersiowej pojawia się dziwny, uciskający dyskomfort. Na początku można pomyśleć, że to zmęczenie albo zgaga, ale ból szybko narasta, promieniuje do ręki lub żuchwy. Pojawia się zimny pot, oddech staje się ciężki, narasta niepokój. Właśnie w tym momencie rozpoczyna się odliczanie. Każda minuta oznacza utratę dziesiątek milionów komórek mięśnia sercowego. I tu proszę zwrócić uwagę, najgroźniejsze jest czekanie, że samo przejdzie. Co roku w Polsce tysiące osób umiera właśnie dlatego, że zlekceważyli pierwsze sygnały albo nie zadzwonili po karetkę na czas. To nie jest straszenie, to fakt, który może uratować Państwa życie. W tym materiale omówimy, co dzieje się podczas zawału, jak go rozpoznać, które objawy są absolutnie nie do zignorowania i co należy zrobić w pierwszych minutach. A także rozwiejemy popularne mity i powiemy, jak można zapobiec zawałowi zawczasu. Aby serce mogło pracować, potrzebuje stałego dopływu krwi bogatej w tlen. Jednak z biegiem czasu w naczyniach, które odżywiają serce, odkładają się złogi tłuszczowe, tak zwane blaszki miażdżycowe. Mogą one rosnąć latami niemal niezauważalnie. W pewnym momencie taka blaszka pęka i wokół niej natychmiast tworzy się zakrzep. Wtedy naczynie doprowadzające krew do serca zostaje całkowicie zatkane. Co dzieje się dalej? Przepływ krwi zatrzymuje się, a część mięśnia sercowego zostaje pozbawiona tlenu. Już po kilku minutach komórki zaczynają obumierać. Jeśli pomoc nie nadejdzie szybko, obszar uszkodzenia powiększa się. Serce traci zdolność do prawidłowego pompowania krwi, rytm zostaje zaburzony, a życie staje pod znakiem zapytania. Statystyki medyczne mówią wprost. To właśnie pierwsze sześćdziesiąt minut decyduje o losie człowieka. Ten czas nazywa się złotą godziną. Im szybciej zostanie udzielona pomoc, tym mniej komórek serca zginie i tym większa szansa na pełne odzyskanie zdrowia. Jeśli jednak czas zostanie stracony, konsekwencje mogą być nieodwracalne, ciężka niewydolność serca lub nawet nagła śmierć. Warto pamiętać, zawał nie zawsze objawia się gwałtownie i dramatycznie jak w filmach. Czasami zaczyna się podstępnie, a pierwsze symptomy wydają się niegroźne. I właśnie to czyni sytuację szczególnie niebezpieczną. I tutaj proszę zwrócić uwagę, serce zawsze wysyła sygnały alarmowe. Trzeba tylko wiedzieć, jakie to są sygnały. W kolejnej części omówimy klasyczne objawy zawału, których absolutnie nie wolno lekceważyć. Najbardziej znany i zarazem najgroźniejszy sygnał to silny ból lub uczucie ucisku w klatce piersiowej.
Ludzie opisują go różnie, jakby w środku położono ciężki kamień, jakby klatka została ściśnięta obręczą albo jakby paliła ogniem. Ten ból nie ustępuje po odpoczynku, przeciwnie, narasta i trwa dłużej niż pięć minut. Często ból promieniuje do lewej ręki, barku, szyi, żuchwy, a nawet do pleców. Niekiedy nieprzyjemne dolegliwości obejmują górną część brzucha i wtedy chory myśli, że to żołądek. W rzeczywistości jednak serce woła już o pomoc. Inne charakterystyczne objawy to zimny, lepki pot, silna duszność, gdy trudno nabrać powietrza, kołatanie serca i uczucie jego nierównej pracy, poczucie paniki lub strach przed śmiercią. Eksperci podkreślają, połączenie tych symptomów powinno natychmiast zaniepokoić każdego, szczególnie gdy ból w klatce piersiowej nie ustępuje dłużej niż pięć minut. Lekarze w Polsce zwracają uwagę, że to właśnie zwlekanie w takim momencie kosztuje wiele osób życie. Trzeba zrozumieć, nawet jeśli ból w klatce piersiowej pojawił się tylko raz i ustąpił, to absolutnie nie jest powód do uspokojenia. Bardzo często takie ataki zwiastuny występują na kilka dni przed poważnym zawałem. I proszę zwrócić uwagę, zawał nie u wszystkich przebiega tak samo. Są osoby, u których objawia się on w zupełnie inny sposób i właśnie u nich ryzyko spóźnienia się z wezwaniem karetki jest szczególnie duże. W kolejnej części powiemy o nietypowych symptomach, które łatwo pomylić z innymi dolegliwościami, a które mogą być zwiastunem zawału. Jesteśmy przyzwyczajeni myśleć, że zawał serca to zawsze nagły, ostry ból w klatce piersiowej. W praktyce jednak u wielu osób, szczególnie u kobiet i seniorów, choroba pojawia się o wiele bardziej podstępnie. Te sygnały często mylone są ze zmęczeniem, stresem albo problemami żołądkowymi. I właśnie w tym tkwi ich niebezpieczeństwo. Do najczęstszych ukrytych oznak należą nietypowe zmęczenie. Badania pokazują, że u sześciu na dziesięć kobiet na kilka dni lub tygodni przed zawałem pojawia się wyniszczające osłabienie, które nie ustępuje nawet po odpoczynku. Problemy ze snem. Trudności z zasypianiem albo nagłe nocne przebudzenia bez wyraźnej przyczyny mogą być sygnałem ostrzegawczym. Bezpodstawny niepokój lub ataki paniki. Około jedna czwarta pacjentów przed zawałem odczuwała silny lęk wewnętrzny. Nudności, wymioty lub niestrawność. Objawy te często błędnie łączy się z zatruciem lub zapaleniem żołądka, choć ich źródłem bywa serce. Bóle pleców lub żuchwy, zwłaszcza jeśli pojawiają się bez wysiłku czy urazu. Niekiedy to jedyny objaw. Obrzęki nóg i kostek. Gdy serce nie radzi sobie z pompowaniem krwi, płyny zatrzymują się w dolnych kończynach. Ważne, żaden z tych sygnałów sam w sobie nie oznacza zawału, ale ich połączenie, szczególnie u osoby po pięćdziesiątym roku życia, powinno wzbudzić czujność. Lekarze podkreślają, lepiej sprawdzić i upewnić się, niż przeoczyć sygnał alarmowy. Każdy z tych objawów to ostrzeżenie wysyłane przez organizm, a jeśli zauważymy je odpowiednio wcześnie, możemy uratować życie. I teraz proszę zwrócić uwagę, co zrobić, jeśli zawał już się zaczął, a nikogo nie ma obok. W kolejnej części omówimy krok po kroku plan działania, który naprawdę ratuje życie w pierwszych minutach.
Gdy zaczyna się zawał, każda minuta decyduje o losie. Błąd w tych chwilach może kosztować życie, a właściwe działanie daje szansę na uratowanie. Oto krok po kroku algorytm, który lekarze nazywają kluczowym dla przeżycia. Od razu zadzwońcie pod numer sto dwanaście. Powiedzcie wyraźnie: podejrzewam zawał. Nie czekajcie, aż ból sam przejdzie, to zwlekanie najczęściej prowadzi do tragedii. Otwórzcie drzwi wejściowe lub bramę. To może wydawać się drobiazgiem, ale jeśli stracą Państwo przytomność, zespół ratunkowy szybko dostanie się do domu. Weźcie aspirynę. Jeśli macie pod ręką tabletkę i nie ma uczulenia, należy ją rozgryźć i połknąć około trzystu miligramów. Aspiryna rozrzedza krew i ogranicza uszkodzenia serca. Usiądźcie i nie ruszajcie się. Każdy ruch obciąża serce. Lekarze radzą zachować pełny spokój. Skupcie się na oddychaniu. Oddychajcie powoli i głęboko. To pomaga zmniejszyć panikę i odciążyć organizm. Bardzo ważne, nigdy nie prowadźcie samochodu sami. Wielu myśli, szybciej dojadę do szpitala. W rzeczywistości ryzykują utratę przytomności za kierownicą, wypadek i jeszcze większą tragedię. Lekarze podkreślają, pomoc medyczna zaczyna się już w karetce. Tam wykonają E K G, podadzą tlen, leki i przygotują do zabiegu. Żaden samochód nie daje takich szans. I proszę zwrócić uwagę, w krytycznej sytuacji wiele osób sięga po ludowe, ludowe porady z internetu. Jednak takie triki mogą zabić szybciej niż sam zawał. W kolejnej części omówimy najgroźniejsze mity dotyczące samodzielnego leczenia zawału. Gdy chodzi o życie i śmierć, każdy błędny krok może okazać się tragiczny. Niestety w internecie wciąż krążą rady, które nie tylko są bezużyteczne, ale wręcz niebezpieczne. Mit pierwszy: silny kaszel ratuje przy zawale. Mówi się, że jeśli będziemy kasłać z wysiłkiem, to można podtrzymać pracę serca. Eksperci jasno podkreślają, kaszel nie przywróci krążenia i nie zatrzyma zawału. Jedyne, co można w ten sposób osiągnąć, to stracić cenny czas. Mit drugi: kieliszek mocnego alkoholu pomoże. Niektórzy wierzą, że alkohol rozszerza naczynia i rozrzedza krew. W praktyce przyspiesza tętno, podnosi ciśnienie i jeszcze bardziej obciąża serce. W momencie zawału to śmiertelnie niebezpieczne. Mit trzeci. Przykładanie widelca lub innego metalowego przedmiotu. Kilka lat temu takie filmiki miały tysiące wyświetleń, ale oczywiste jest, że żaden przedmiot przyłożony do ciała nie rozpuści zakrzepu i nie przywróci krążenia. To absurd, który może kosztować życie. Mit czwarty. Lepiej samemu dojechać do szpitala. Niektórzy sądzą, że to szybsze niż czekanie na karetkę. Tymczasem w drodze serce może się zatrzymać i wtedy pomoc będzie niemożliwa. W karetce zaś leczenie zaczyna się od razu, a nie dopiero w szpitalu. Wszystkie te rady to pułapka. Dają fałszywe poczucie kontroli, a w rzeczywistości odbierają bezcenne minuty. Proszę zapamiętać, przy zawale ratuje tylko telefon po karetkę, właściwe działania i pomoc lekarzy. Cała reszta to mity. I proszę zwrócić uwagę, nawet jeśli pomoc nadejdzie na czas, wynik leczenia w dużej mierze zależy od tego, jakie czynniki ryzyka nagromadziły się wcześniej. W następnej części powiemy, co zwiększa ryzyko śmierci z powodu zawału i jakie nawyki naprawdę decydują o długości życia.
Dlaczego u jednych osób zawał serca przebiega łagodniej, a u innych kończy się tragicznie? Odpowiedź jest prosta. Decydującą rolę odgrywają czynniki ryzyka i często gromadzą się one latami, niezauważalnie dla samego człowieka. Niedobór witaminy D. Według badań ciężki deficyt tej słonecznej witaminy aż czternastokrotnie zwiększa ryzyko śmierci w wyniku zawału. Lekarze w Polsce coraz częściej podkreślają, że po pięćdziesiątym roku życia warto kontrolować jej poziom przynajmniej raz w roku. Niedobór snu. Osoby, które śpią mniej niż pięć godzin na dobę, mają o sześćdziesiąt dziewięć procent większe ryzyko zawału niż ci, którzy regularnie się wysypiają. Nie chodzi tylko o zmęczenie. Przy złym śnie spada produkcja melatoniny, a ona bezpośrednio chroni serce. Praca zmianowa, zwłaszcza nocna. Taki tryb zwiększa prawdopodobieństwo zawału o około dwadzieścia trzy procent. Organizm po prostu nie nadąża z adaptacją do zaburzonego rytmu. Niezdrowa dieta. Produkty wysoko przetworzone zwiększają ryzyko zawału o kolejne dwadzieścia trzy procent. Jeśli dodać do tego otyłość plus siedem procent, cukrzycę plus sześćdziesiąt pięć procent, stres plus trzydzieści procent i depresję plus sześćdziesiąt procent, staje się jasne, dlaczego to właśnie choroby serca są główną przyczyną zgonów na całym świecie. Może się wydawać, że te liczby są przytłaczające, ale właśnie tutaj kryje się dobra wiadomość. Na większość z tych czynników możemy mieć realny wpływ. Eksperci podkreślają, odpowiednim stylem życia człowiek jest w stanie zmniejszyć ryzyko zawału nawet o osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Ważne jest tylko, by zacząć w porę. I proszę zwrócić uwagę, właśnie tutaj dochodzimy do najważniejszej części. W kolejnym fragmencie omówimy, jakie proste codzienne kroki naprawdę chronią serce i pomagają nie dopuścić do zawału. Lekarze podkreślają, nawet jeśli istnieje dziedziczna skłonność, to właśnie styl życia najczęściej decyduje o tym, czy dojdzie do zawału. Dobra wiadomość jest taka, że wiele można zrobić samemu i to we własnym domu. Regularne badania. Po pięćdziesiątym roku życia przynajmniej raz w roku trzeba sprawdzać poziom cukru, cholesterolu i ciśnienie tętnicze. Te trzy wskaźniki najczęściej pokazują lekarzowi, że serce pracuje z przeciążeniem. Ruch. Nie są potrzebne maratony. Wystarczy półgodzinny spacer szybkim krokiem pięć razy w tygodniu. To poprawia pracę naczyń, obniża ciśnienie i pomaga kontrolować wagę. Zdrowe jedzenie. Podstawą jadłospisu powinny być warzywa, owoce, produkty pełnoziarniste, ryby i orzechy. Polscy dietetycy zauważają, zamiana czerwonego mięsa na drób lub ryby zmniejsza ryzyko zawału prawie o jedną czwartą. Senator. Pełnowartościowy odpoczynek to nie luksus, to konieczność dla serca. Właśnie w czasie snu organizm regeneruje komórki mięśnia sercowego. Kontrola stresu. Przewlekły stres podnosi ciśnienie i przyspiesza zużycie naczyń. Nawet proste techniki ćwiczenia oddechowe czy medytacja pomagają zmniejszyć ryzyko. Rezygnacja ze szkodliwych nawyków. Palenie i regularny alkohol to najwięksi wrogowie serca. Rzucenie papierosów zmniejsza ryzyko zawału niemal o połowę już w ciągu roku. Według polskich kardiologów połączenie tych nawyków obniża prawdopodobieństwo zawału aż o dziewięćdziesiąt procent.
I to nie teoria, to potwierdzone badaniami fakty. I proszę zwrócić uwagę, nawet tak proste kroki jak spacer czy wcześniejszy sen pracują na przyszłość. Serce wdzięczne jest za każdy drobiazg. A w zakończeniu przypomnimy jeszcze raz, dlaczego właśnie pierwsze sześćdziesiąt minut decyduje o wszystkim i podamy słowa, które mogą uratować życie, jeśli zawał wydarzy się u Państwa albo u bliskiej osoby. Zawał serca to nie grom z jasnego nieba. Prawie zawsze serce ostrzega wcześniej. Ból w klatce piersiowej, duszność, nietypowe zmęczenie, niepokój. Ale kiedy zaczyna się prawdziwy atak, liczą się minuty. Mają Państwo tylko sześćdziesiąt minut, by uratować życie. Każda minuta bez działania zabija komórki serca. Najważniejsza zasada – nie czekać. Zadzwonić pod sto dwanaście, wziąć aspirynę, otworzyć drzwi dla lekarzy i zachować maksymalny spokój. Resztą zajmą się specjaliści. Ani kaszel, ani alkohol, ani ludowe sposoby nie zatrzymają zawału. Ratuje tylko medycyna. Jeszcze ważniejsze jest jednak pamiętać, najlepszy sposób, by wygrać z zawałem, to nie dopuścić do niego. Regularne badania, ruch, zdrowa dieta, sen i rezygnacja z papierosów wielokrotnie zmniejszają ryzyko. Te proste kroki przedłużają życie i pozwalają przeżyć je bez strachu o serce. Proszę zapamiętać, wczesne działania zawsze ratują. A teraz mają Państwo wiedzę, która może ochronić zarówno Was, jak i Waszych bliskich. Jeśli dowiedzieli się Państwo czegoś nowego z tego materiału, proszę zasubskrybować, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Podzielcie się też opinią w komentarzach, czy regularnie badacie Państwo swoje serce, czy zwróciliście uwagę na takie objawy. I bardzo proszę, wyślijcie ten materiał tym, którym może się przydać. Czasami jedna informacja decyduje o losie. Dbajcie o swoje serce. Pracuje dla Was bez wytchnienia i zasługuje na troskę każdego dnia.